Witajcie serdecznie, z tej strony Rafał i Red Pill News. Zapraszam Was na kolejny odcinek Wiadomości w Czerwonej Pigułce. Trochę się na świecie podziało i na relację z ostatnich wydarzeń Was serdecznie zapraszam. Zgodnie z zapowiedzią ten odcinek rozpoczyna swego rodzaju test, jak przyjmą się krótsze, ale częstsze odcinki. Zwlekałem z odcinkiem do dzisiaj, bo bardzo byłem ciekawy i chciałem Wam przedstawić relację z głośnego wydarzenia, jakim jest aresztowanie Trumpa. Aresztowanie w cudzysłowie, bo obyło się bez kajdanek i spektaklu, ale faktycznie DJT został postawiony w stan oskarżenia i temu się między innymi przyjrzymy, bo oczywiście są też inne wydarzenia warte pokazania, omówienia, więc bez zbędnego gadania zapraszam Was na nowy odcinek Wiadomości w Czerwonej Pigułce, który standardowo w całości znajdziecie na Rumble i TV Suwerenni, a link do właściwego materiału będzie czekał na kliknięcie w opisie i komentarzu przypiętym pod filmem. Zapraszam serdecznie. Pamiętajmy, odrzućmy strach. Strach to trucizna dla duszy, strach to mała śmierć, a wielkie unicestwienie stawię mu czoła. Bosenga, czyli uziemienie, bardzo korzystne dla ciała, polecam praktykować i zachęcam do odwiedzania bloga Lechickie Odrodzenie autorstwa Czcibora. Ja zapraszam Was teraz na właściwy materiał, który, przypominam, znajdziecie na Rumble i TV Suwerenni. Życzę Wam miłego dnia, jeśli oglądacie rano, spokojnego wieczoru, jeśli oglądacie później. Niech Wam się darzy. Sława bracia i siostry. Where we go one, we go all.